Dzień dobry, słoneczko. Dzień dobry. Dzień dobry, moje słoneczko. O, jak kotek się wita. Jaka radość kocia. Moje kochane. Dzień dobry, moje skarbki. O, ty, ty, ty. O, ty kochany. Ech, on nie wie już, co robić z tej radości. Zobaczcie, jakie to jest wdzięczne stworzonko. Jakie to jest kochane. O, ty, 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 tak się stęskniłeś, maluszku. Tak się stęskniłeś, mój kochany. Mój kochany kociąteczko śliczne. No chodź tu do mnie, tu musisz zejść. No chodź, hopkaj. No hop. Jak się kotek czuje dzisiaj lepiej, prawda? Dzisiaj znowu czuje się lepiej. Mój kochany, mój, moje maleństwo, moje maleństwo, cześć. O, ty, ty, tak, najpierw gryziesz, potem liżesz. Ty, pazurze, ty, musimy ci obciąć pazurki, kochanie. Musimy. No chodź, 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 maleńki. No jak zejdziesz? Pokaż wszystkim ciotkom. Hop. Brawo. Jeszcze uszko troszkę, tak, jeszcze troszkę tam uszko boli, bo kotek przechyla główeczkę, jeszcze troszeczkę przechyla. Mój kochany, no taki pięknotek kotek, kotek pięknotek. Zaraz dajemy jedzonko, tak? Chodź, będziemy przątać, będziemy dawać jedzonko, będziemy tutaj przątać, tak. O, ti, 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 ti. Dwie minutki dla kotka najpierw, a potem porządki. Tak? <laughs> Przyszłam tutaj w takim złym humorze, a od razu mam cudowny, cudowny, tak. <laughs> Nie można przestać kręcić, bo to przecież co mina to fajna. Co mina to jest fajna taka. A te dziady się od ciebie nie uczą nic, tak? Że tak trzeba z człowiekiem, tak? Ała, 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 ała. Gryzie, ała. <laughs> Od razu rozumiem, jakie to są mądre stworzonka, jakie. Jakie mądre, jakie kochane takie, tak. Jakie kochane brzuchy tu są, brzuchy, brzuchy. <laughs> Przecież naprawdę, naprawdę to jest film jedyny w swoim rodzaju, film, film powitalny. Ile się można witać? Nawet psy się tak nie witają długo. Wiesz, ile można? Już trzy minuty powitania. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry panu, dzień dobry. To co? <laughs> Jeszcze kilka zdjęć bym chciała porobić, ale nie mogę wyłączyć. Nie mogę, bo jest tak pięknie, bo jest taki piękny filmik. Mój kochany mój, ty jesteś lekiem na całe zło. Wiesz? Tak. No chodź, schodzisz? Schodzi kotek? Hopkaj. No tak, jeszcze na tym poziomie się nie miziałeś ze mną? Jeszcze na tym? O, mruczando, mormorando. Mruczando, mormorando. A, dobra, dajemy tabletę. Chodź. <laughs> Dobrze, teraz koteczek dostanie jedzonko. Czekaj, czekaj, czekaj. Najpierw podamy ci tableteczkę. Poczekaj, czekaj. Tak, otwieramy. Am. I już. <laughs> Pięknie. Teraz damy ci jedzonko, tylko ciotka nie widzisz, zabrała do, my do mycia łyżeczki. Spokój, spokój. Dobrze, niunieczek wcina. A ja troszkę tu posprzątam. Porozkładane kocyki na noc, żeby dały spać kotki. Bo wiecie, co one wyprawiają w nocy? Kurczę, nie mogę tego live'a, słuchajcie, uruchomić. Znowu była już taka sytuacja i ja wtedy coś zrobiłam. I teraz za diabła nie wiem co.
No nic, jeszcze będę próbować. Zaraz. Zaraz będę jeszcze próbować. O! Dzień dobry. Zobaczcie, kogo my tu mamy. Kogo my tu mamy? Tu mamy naszą niuńkę, Maurońkę. O, ha, ha. <laughs> Która zwiała w popłochu. Ale siedziała, słuchajcie, już. Siedziała sobie prawie na wierzchu. Także nie jest źle. Naprawdę. Niunieczek wcina. Ja wam mówiłam o live'ie. Szkoda, bardzo żałuję, bo ten live to naprawdę taka odprężająca sprawa. Chociażby miał być odprężający dla kilku osób, to, to jest ważne. Dobrze, zaraz będziemy tutaj sprzątać kuwetki, a potem jeszcze wrócimy. No i drugi kotek policzony. Zobaczcie. Zobaczcie, Miruś przy mnie nawet wcina. Mirusiu, Kiteniek. Wcinasz przy mnie, żabciu? Widzisz, widać cię tam? Widać. Ślicznie kotek wcinka. Tak? No. Chodź, pojesz sobie. No jeszcze trzeci kotek gdzieś jest w tej chwili niezlokalizowany. Nie będę go zlokalizowywać. Ale Miro robi postępy. O właśnie, być może mi się udało naprawić kamerę. Zaraz sprawdzimy, ale usterka może się okazać najprostszą z możliwych, mianowicie kotki wyjęły wtyczkę z prądu. Mam nadzieję, że zaraz uruchomię live'ika. Cześć. No cześć. Chodź, damy ci jeszcze tam jedzonko, chodź. Gdzie ty jesteś? No chodź, nie bój. <laughs> A ten mały szufluje dalej, mimo że brzuch już wielki.
Niesamowicie. Hej, Miruś, jaki ty jesteś odważny kot. Ja ciebie nie poznaję normalnie. Normalnie ciebie nie poznaję. Super, kochanie. Brawo. Ślicznie. Tak. No dobra, kochani, zostawiam kotki i idę do swoich obowiązków. Cieszę się, że je mam, że są normalnymi obowiązkami dnia, że mogę iść do pracy, że mogę zrobić sobie soczek, że mogłam wstać z ciepłego łóżka. Naprawdę moja wdzięczność jest bez granic. Trzymajcie się, kochani, dobrego dnia.